Ziemia ciężko pracuje od wiosny do jesieni, dostarczając nam smacznych i soczystych warzyw oraz owoców.
Zima to dla niej czas odpoczynku, a dla nas to czas na korzystanie z kiszonych i suszonych produktów. A tęsknotę za wiosną zamieniamy na wspólne kucharzenie.
Kiedy przemarzniemy na dworze, podczas spaceru nie ma nic bardziej rozgrzewającego niż talerz gorącej zupy.
Dzisiaj zrobimy zupę ogórkową, czyli zupę z kiszonych ogórków. Kiszenie jest najlepszym sposobem na zachowanie właściwości zdrowotnych warzyw przez całą zimę aż do wiosny. My tutaj mamy takie ogóreczki, cudowne, bo ekologiczne, z bardzo dużą ilością chrzanu, koper, yy, jeszcze o, mamy tutaj liście porzeczki i oczywiście sól kamienna, ale najpierw musimy utrzeć seler.
Kopru. I dodamy jeszcze czegoś, co jest bardzo rozgrzewające. Imbir, świeży. Obieramy go ze skórki.
Ja bardzo lubię seler, ale nie lubię w dużych kawałkach w zupie. Wolę, jeżeli jest podsmażony z przyprawami. Oprócz tego, jak dodamy imbiru, który ma taką chrupiącą konsystencję, zupa nabierze nowej jakości.
Imbir obieramy ze skórki i kroimy w kostkę. Specjalnie nie ucieramy, ponieważ chcemy, aby kawałki imbiru były wyczuwalne w zupie.
Seler należy do warzyw, które bardzo prosto przechowuje się zimą i ma bardzo dużo właściwości odżywczych. Z tego co wiem, między innymi obniża również cholesterol.
Na patelnię nalewamy olej. Jak się rozgrzeje, wrzucamy imbir.
I dodajemy seler.
Mieszamy przez chwilę.
I teraz dodajemy przyprawy. Czarny pieprz, przyprawę pięć smaków. Przyprawa pięć smaków bardzo dobrze komponuje się z mlekiem kokosowym, dlatego ją dodajemy. I jeszcze gałkę muszkatołową. Ale cudowne aromaty.
Chwilę podsmażamy i wrzucamy do garnka z gorącą wodą.
Teraz pokroję ziemniaki, żeby jak najszybciej dorzucić do zupy, bo przecież ziemniaki muszą się ugotować.
W tym czasie zajmę się ogórkami. W kiszeniu ogórków najważniejsza jest woda, która powinna być źródlana, i sól, najlepiej kamienna. No i oczywiście ogórki. Te są ekologiczne, więc są chrupiące przez cały rok.
Ziemniaki kroimy według upodobań. Niektórzy lubią duże kawałki, a ja wolę mniejsze, dlatego że zupa się szybciej ugotuje. Te ziemniaki są również ekologiczne. Kroję je na bardzo drobne kawałki, ale nie rozpadną się, ponieważ są dosyć zwarte. Wrzucamy. O, ziemniaki już są miękkie.
Dorzucamy ogórki.
Dużo ich trochę.
Dolewamy jeszcze wodę z ogórków.
Tak około szklanki.
A tych kilka ogórków zostanie nam na kolację.
Istotnym elementem naszej zupy jest chleb razowy, taki żytni, prawdziwy na zakwasie, który nam troszeczkę podsechł, a u nas w domu nic się nie marnuje. Odkroimy skórkę z tego chleba i dodamy do zupy.
Skórka w zupie bardzo ładnie zmięknie, a reszta, ten środek, zostanie na grzanki.
Trzeba ją dosyć drobno pokroić, żeby się ładnie rozpłynęła.
Można wrzucać chleb.
Teraz kilka minut zupa musi się pogotować.
W tym czasie pokroimy rozmaryn.
Rozmaryn ma bardzo piękny, intensywny aromat. Można do takiej zupy dodać suszony, ponoć nawet suszone zioła są dużo lepsze na zimę, ale my mamy tutaj taki piękny rozmaryn, świeży, ma trochę delikatniejszy aromat i oprócz tego y, inne gałązki, takie delikatniejsze. Myślę, że będzie smaczniejszy w zupie. Chlebek już się bardzo pięknie rozgotował.
Czas dorzucić rozmaryn.
Dzięki rozgotowanym skórkom zupa zrobiła się gęstsza.
Delikatne mleko kokosowe połączy się z aromatem imbiru, rozmarynu i kiszonych ogórków.
Możemy jeszcze trochę wlać, bo resztę zostawimy do namoczenia grzanek.
Dodajemy trochę soli i zagotowujemy zupę. Zupa zrobiona. Odstawiam na bok, a na palnik stawiamy patelnię.
I rozgrzewamy olej. Dosyć dużo, żeby grzanki się nie przypaliły.
Do miski wlewamy pozostałą część mleka kokosowego.
I jeszcze tylko przyprawa pięć smaków dla zaostrzenia aromatu. Dodajemy tylko szczyptę. Słodkie mleko kokosowe, kwaśno-słony chleb, grzanki będą wyśmienite.
Moczymy chleb z obu stron i kładziemy na patelni.
Taka grzanka jest dosyć tłusta, ale bardzo pożywna.
Z zupą ogórkową w sam raz na zimowe dni.
Zachęcamy do zimowych kulinarnych eksperymentów.
Smacznego!